Powód do naszej nadziei to to, że Jezus spełnia wszystkie obietnice i jest wiarygodny w tym, co nam obiecuje. Drugi, kochani, powód do nadziei dotyczy naszych pragnień i odnosi się do przyszłości. Wszyscy, jak tu jesteśmy, pragniemy szczęścia. Każdy chce być szczęśliwy, mieć pełnię życia. Ale zauważamy wcześniej czy później, że te wszystkie nasze pragnienia, marzenia, chociaż się realizują często, według nawet naszego zamysłu, według naszego planu, nie dają nam szczęścia. Nie sprawiają, że czujemy się w pełni zrealizowanymi. Czegoś nam brakuje. Tęsknimy za czymś więcej. I właśnie Jezus Chrystus poprzez swoje orędzie ewangeliczne i poprzez swoje życie, śmierć i zmartwychwstanie odpowiada na najgłębsze nasze pragnienia szczęścia, wyzwolenia się od śmierci, grzechu i cierpienia. Kto zaufa Jezusowi, kto będzie pokładał w Nim nadzieję, nadzieję, która wykracza poza ramy tego życia ziemskiego, będzie miał prawdziwy pokój, prawdziwe szczęście w sercu. A więc to drugi powód do nadziei. Jezus realizuje, wypełnia wszystkie nasze pragnienia. I trzeci powód, który mamy w Jezusie Chrystusie do nadziei, dotyczący naszej teraźniejszości. On odnosi się do naszej woli. Jezus nas kocha. Kocha w sposób nieograniczony, niezasłużony. Kocha bezgranicznie, zawsze, teraz także, w tym momencie. Jesteśmy przez Niego kochani. I jeżeli przyjmujemy tę miłość, jeżeli na nią chcemy odpowiedzieć, to wtedy uruchamiamy naszą wolę. Podejmujemy działania, podejmujemy różnego rodzaju decyzje tak, aby nasze życie było odpowiedzią na Jego miłość. Kochani, niech te trzy motywy, powody do nadziei będą przez nas w tym roku jubileuszowym jakoś przemyślane. Niech one pomogą nam umocnić właśnie naszą nadzieję, byśmy idąc przez to nasze życie w sposób radosny i pełny pokoju realizowali nasze powołania, byśmy byli prawdziwymi pielgrzymami nadziei. I tutaj, kochani, kończąc, chciałbym odnieść się do tej modlitwy, którą zanosimy już od września o powołania kapłańskie i zakonne. Tylko ten, kto ma nadzieję, kto pokłada nadzieję w Bogu, kto Mu ufa bezgranicznie, bo widzi w Nim wiarygodnego, tylko ten, kto czuje, że Jego odpowiedź realizuje najgłębsze pragnienia jego życia, i tylko ten, kto doświadcza miłości każdego dnia, że jest kochany przez Boga, tylko ten ma odwagę odpowiedzieć na wezwanie, które słyszy w swoim sercu, by oddać całe swoje życie dla Jezusa Chrystusa, by kontynuować Jego misję w dzisiejszym świecie. Dlatego módlmy się o tę nadzieję w naszych sercach, aby to dzieło, które rozpoczął Jezus Chrystus poprzez swoje wcielenie, było dalej kontynuowane i byśmy swoim życiem, swoim powołaniem byli znakami nadziei dla świata. Amen.